Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii Od biedaka do bogacza. Będziemy to robić na CSGO Double. Odcinek będzie się pojawiał codziennie, może nawet dwa razy. Gram dzisiaj z Razerem. Razer, przywitaj się.
A, dzień dobry, dzień dobry.
Tak. <clears throat> Na czarny dałeś?
Tak.
Musimy jechać do czarnego, aż dopóki czerwony nie wypadnie.
Mhm.
Czekajcie, opuszczę muzykę.
Odjebane perfekcyjnie, dobra, jednak nie.
Nie, kurwa. Czerwony.
Co spierdolina.
Powinno być teraz trzy czerwone, czarne powinno być. No, minimalnie. Tak, teraz powinien być czerwony. Dobra.
I chuj.
Czerwony. Teraz musi być czerwony. Chyba że zrobię nas w luja, ty.
Nie no, kto wie. No, odjebane perfekcyjnie.
Czarny.
My od razu mówimy, że ja biorę takie bety jak Hoitar, because straciłem 45 euro i dzięki niemu się odkułem. No.
Tak, większość odcinków będę nagrywał z Razerem. O to. Oczywiście GTA 5 będzie, kiedy będzie więcej widzów. Więcej subów będzie. To wtedy może jeszcze nagram to GTA 5. Jeszcze podejmę współpracę z kimś.
No pięknie, pięknie.
Czerwony.
Mhm.
Przepraszam.
Stój, stój. No, pięknie.
Czarny.
Ale jestem zdziwiony, że biłem dzisiaj fullem i nie straciłem, nie? Jestem zadowolony.
Nie, ja fulla nie wbijam.
Nie, ja wbiłem, no bo tak naprawdę straciłem wtedy 16 tysięcy i zostało mi ile? 12 albo 11, coś takiego.
11 330.
Dokładnie. I musiałem wbić fullem. I no miałem 22 tysiące ileś.
22 600.
Dokładnie. Ja nie wiem, ile ja tam rzuciłem. Ale już byłem taki podłamany, że masakra, ale Hoitar jeszcze podtrzymał mnie na duchu.
Ja taki zły w betowanie nie jestem, tylko że mnie potem ponosi i wpierdalam się fulla i...
<laughs> Pamiętamy.
RIP 22 euro, no.
Zielone?
O karwa ty. Ja nie analizuję zielonego koloru.
Na początku i na końcu zielone. Bo...
Na co wiem?
No, czekaj.
Czy jeden skip?
Nie, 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 nie. Ja bym wbił na czerwony.
No to wbijam.
No szkarpa ty. Dalej, trzeba uprzedzam wasze wszystkie pytania, czy kiedyś się pojawi kamerka. Oczywiście kiedyś kamerka się pojawi, jeśli na nią uzbieram, nie?
I oczywiście wtedy, kiedy będzie dużo subów, nie?
Tak, tak, bo tak to wiesz. Oj, o kurczę, ty. Czerwony. Bardziej tu czarno niż czerwono. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Po 3. 6, 3. 6, 3, 1. Więc teraz powinien wypaść czerwony. A jeśli nie, to będzie train czarnych.
No i chuj.
No co z tymi zielonymi dzisiaj, ty?
A bez kitu, nie? Dzisiaj jest tak dużo zielonych.
Noż kurwa dwa pod rząd. Skipaj to.
Okej.
Oczywiście następne pytanie też wasze uprzedzę, czy będę streamował. Oczywiście streamy będą, ale streamy będą tylko z dubla albo jakichś jackpotów. Bo z powodu tego, że mam za słaby internet, żeby nagrywać CS-a lub inne pierdoły. Chyba że będziecie chcieli coś single player, no to będziecie musieli mi powiedzieć. Tylko że mój komputer po prostu to na razie nie udźwignie. Procesor oczywiście udźwignie, bo to jest siódemka, ale karta graficzna nie udźwignie tego. Chyba że grida. No dlatego nie chciałem, bo mi jebnął na czerwono. Czarne. Jak teraz walnę, to potem będę musiał iść fulla, nie?
Czarny, tak. Mam 9. Jeśli teraz wypadnie zielony, to się zesram, ty nie?
<laughs>
Dobra, leć. No szkarba, ty!
O co chodzi?
No teraz się wpierdalam maksem.
No, ja z 45 tysięcy mam 30 i teraz odjąć 6, 16, no to wiesz.
Czerwony. Mam 0.
No a jeżeli to nie wejdzie, no to ja będę miał 14 tysięcy, nie? Nie, więc słabo.
U mnie już jest słabo.
Co?
U mnie już jest słabo.
U mnie też. Kurwa.
Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Ja przewaliłem wszystko. Odcinek się dzisiaj drugi nie pojawi, bo nie mam na razie końców. W sobotę się pojawi, bo wtedy wpłacam swojego redline. Dzięki bardzo za oglądanie. Razer, pożegnaj się.
Papa.
Dobra. Dziękuję bardzo, na razie.